Temat. O tym, co ważne.
Okej.
Ty, ale on by się nadawał jako twarz na okładkę, nie? Iron Maiden ma Ediego, a my byśmy mieli Maćka, ty zobacz.
Okay. Panowie właśnie mówią o tym, że chcieliby mnie wsadzić na okładkę Iron Maiden. Znaczy, tak jak Iron Maiden, oni mają Frediego, oni mieliby Gasiula. Dzień dobry. Jedna, zes- jedna druga zespołu MIXTURA, Marek Mikietyński, Łukasz Kalenik. Dzień dobry.
Witamy serdecznie.
Dzień dobry.
Panowie, co się dzieje y, takiego, że w kwiecie wieku zaczyna się grać?
Co się dzieje? To, to nie jest tak, że zaczyna się grać. My gdzieś tam z muzyką byliśmy związani od zawsze, od szkoły średniej. Wcześniej gdzieś tam próbowaliśmy swoich sił w innym, w innym zespole. Po dwudziestu pięciu latach ten zespół został reaktywowany, a w międzyczasie zmienił też nazwę, do, zmienił swój skład, więc, więc to nie jest tak, że... Poza tym chyba my się nie czujemy, że jesteśmy w kwiecie wieku, my w zasadzie można powiedzieć dopiero dorastamy.
Do kwiatu wieku.
Tak, tak, dopiero to zaczyna owocować.
Y, y, jaką muzykę uprawiacie? Bo mówię ludziom, którzy jeszcze nie słyszeli, a zaraz zaprosimy z takiego linku, który tam będzie, a może jeszcze coś więcej. Bo to jest tak, w bio to ma, <laughs> bio macie dość, dość szeroko, nie? Od y, strzelę, od The Cure przez Alice in Chains, Soundgarden do Kreatora, Propane, System of a Down, Black Sabbath, Led Zeppelin, Skid Row i tam coś jeszcze. A, Dream Theater, to też jest dobre.
To wynika z tego, że każdy z członków zespołu na jakiejś innej tam muzyce się wychowywał i na innej muzyce bazuje. Z tego też wzięła się nazwa MIXTURA, bo jest to taka mieszanka. Kolega na przykład miał tutaj The Cure, tak, miesza The Cure.
Kolega miesza.
<laughs> Ja z kolei bardziej grunge, czyli Alice in Chains, Soundgarden. Kolega, który gra na gitarze, bardziej metalowe klimaty. No i mamy też perkusistę, który
W zasadzie wszystko poza, poza muzyką poważną na perkusji.
wszystko i poza Zenkiem.
Było wiadomo. <laughs> No, bardzo dobry kawał muzy.
Na pewno. <laughs>
Była bitwa o to, kto będzie śpiewał?
Nie, nie, od razu wiedzieliśmy, że to będzie robił Łukasz.
No taka krótka odpowiedź, nie? Od razu wiedzieliśmy. I takie spojrzenie na Łukasza.
Może dlatego, że kiedy dołączyłem do zespołu, nie mieli wokalisty, więc siłą rzeczy dołączyłem jako wokalista.
Gramy muzykę z mocno rozkręconymi, przesterowanymi gitarami i chrapliwym wokalem. Jak się robi chrapliwy wokal?
Chrapliwy wokal to ja. <laughs> Kwestia techniki. Zaczynałem śpiewać w sposób raczej taki spokojny, bardziej właśnie grunge'owy. Natomiast koledzy mnie tu zmobilizowali dość mocno na zasadzie powinieneś drzeć ryja.
Mhm.
Więc zasięgnąłem trochę wiedzy z YouTube'a, <laughs> jak to zrobić.
I drę.
No i zadziałało, tak?
Mhm.
Czyli jestem w stanie wydobyć ten chrapliwy wokal.
i nie cierpieć później na jakieś bóle gardła czy tego typu sprawy.
Potem podwórko i zaczęło się. Rodzinę odsunąłem w dal. Ojciec pouczał, lecz co tam wie, musiałem zarabiać szmal.
Macie sporo materiału podobno.
Tak, no już wydaliśmy singiel i w zasadzie gramy dopiero od października, można powiedzieć, zeszłego roku. Natomiast w ciągu dwóch, trzech miesięcy uzbieraliśmy materiał na całą płytę. A w międzyczasie wydaliśmy singiel Chcę wyrwać się, który jest dostępny na platformach streamingowych, na YouTubie. Natomiast mamy, tak, tak, mamy materiał na całą płytę. Zastanawiamy się teraz, czy to będzie w formie jednej dużej płyty, czy dwóch mniejszych epek, które, które zaistnieją też w eterze.
Tyle się nazbierało materiału, że, że bardziej się w tym momencie skłaniamy ku dwóm epkom, czyli takim mini-albumom po, po siedem osiem utworów.
Mhm.
Jesteśmy podni.
No właśnie, no właśnie. A, a o czym, czy macie, macie spójny przekaz, że tak powiem, tekstowy? Bo ja to jeden utwór słyszałem, trudno było słyszeć inne. Chyba że udostępnicie.
No ja tutaj może, żeby Łukasz nie, nie mówił o sobie, e, bo Łukasz, Łukasz, Łukasz pisze teksty.
Dlaczego? Najlepiej będę mówił.
Ktoś lepiej opowie o sobie.
Tak, Łukasz pisze teksty, które później wyśpiewuje, więc, więc wie, o czym śpiewa. No ale też staramy się, jakby pracujemy nad tekstami razem, całym zespołem, że podsuwamy mu jakieś pomysły, słuchaj, no ten tekst do tego utworu fajnie by było, żeby było o tym czy o tym. Zależy nam, żeby to nie były takie teksty o niczym. Te teksty, które, które Łukasz tworzy, to no, no z, z dumą chyba powiemy, że, że one są o jakichś naszych przeżyciach, o jakichś naszych przemyśleniach. Łukasz je ubiera w całość, ale, ale na pewno nie są to takie teksty o niczym. No staramy się, żeby to były teksty, które jakiś przekaz ze sobą niosły.
Zawsze miałem zapytać o to muzyków, a jakoś się nie nadarzyła okazja. Zapytam was, jak to się dzieje, że się gra, nagrywa utwór? Znaczy nie technicznie w studiu, tylko jak się wymyśla. Przychodzicie sobie na próbę, tacy spaprani po robocie, nie? I no dobra, to ja coś brzdęknę, tak?
Różnie, różnie bywa. Bywa tak, że ktoś wpadnie komuś podczas gry, najczęściej w domu, jakiś riff, który później jest przynoszony na próbę i zaczynamy wokół niego budować całą strukturę utworu.
Mhm.
Dokładamy lub wymyślamy, lub osoba, która wymyśliła riff, wymyśla dalszą część, ktoś dokłada bridge, perkusista wymyśla przejścia, basista swoją partię, swojego instrumentu. Jeżeli chodzi o tekst, to też różnie bywa, bo czasami najpierw powstaje tekst, a później muzyka, a czasami jest zupełnie odwrotnie i, i, i w tym momencie, jak mamy zrobioną muzykę, To też staram się do tej muzyki dobrać tekst, do tego, jak ja ją czuję, jakie emocje we mnie wzbudza, tak, czy szybka, wolna, agresywna, czy, czy jakaś nostalgiczna. Natomiast bywa też w drugą stronę, czyli wymyśl, wymyślam tekst, coś mnie tknęło na zasadzie jakiegoś bodźca i później do tego tworzymy muzykę. Zdarza się, że to jest właśnie na przykładzie takich kotwic, czyli jest muzyka, a kolega, który wymyślił główny riff, pisze do mnie, że on, on czuje tę tą muzykę tak, że tutaj powinno być coś o tym, o tym.
Mhm.
I na zasadzie takich słów kluczy wrzucam kilka pytań i na bazie tych pytań buduję później utwór, tekst, który czasami nie do końca jest tym, co wymyślający muzykę miał na myśli.
Aha. Czy, czy, co, czy tworzenie utworu to jest taka sztuka ustępstw, nie?
Tak, to ale ja sobie tak myślę też, że y, dużo kompromisów, tak, no czasami dochodzi nawet do jakichś tam może nie, nie spięć między nami, no ale na pewno są różnice zdań.
Dużo kompromisów.
Natomiast y, to jest też trochę tak, że y, każdy, kto tworzy utwór, y, to trochę jest tak, że łatwiej mu, jeżeli faktycznie ten zespół y, pracuje na podobnych y, falach, nazwijmy to. U nas jest o tyle łatwiej, że faktycznie my się bardzo dobrze rozumiemy.
Mhm.
Naprawdę my zauważamy to, że na przykład na jednej próbie jesteśmy w stanie dopiąć jeden utwór od, od A do Z, bo gdzieś ktoś gra jakiś riff, już na basie ktoś coś dogrywa, perkusista w międzyczasie robi coś swojego i nagle mówimy, kurczę, to fajnie wychodzi, to fajnie słychać, to fajnie to o to chodziło. Gdzieś Łukasz zaczyna sobie nucić, gdzieś coś tam do mikrofonu i naprawdę to jest tak bardzo spontanicznie, że, że, że ten utwór czasami powstaje, no, no, można powiedzieć, na żywo w ciągu jednej próby.
Mhm.
A to właśnie jest wynik tego, że faktycznie my jako, jako zespół chyba faktycznie się dobrze dobraliśmy i, i my siebie rozumiemy. My siebie rozumiemy. Jeżeli ktoś nawet wkłada coś do tego utworu z tej swojej, nazwijmy to, muzyki, czyli jeżeli to będzie coś mocniejszego, ale gdzieś tam pojawi się coś trochę bardziej psychodelicznego, to nie mówimy nie. My nie, nie nastawiamy się na coś takiego, że ten utwór będzie tylko metalowy i koniec, kropka, to będzie metal, mocny metal, albo to będzie tylko i wyłącznie e, utwór psychodeliczny, albo to będzie tylko i wyłącznie utwór punkowy. Myślę, że w naszych utworach da się usłyszeć takie e, kawałki, które są w jednym utworze jest i trochę metalu, i trochę punka, i trochę, i nawet trochę bluesa gdzieś tam, bo, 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 bo to wszystko właśnie staramy się z, zmiksturować, tak jak nazwa wskazuje.
Każdy ma jakieś tam naleciałości, tak? I, i nawet w tym graniu, śpiewaniu Gdzieś to się przemyca nawet tak podświadomie. Jeżeli wcześniej na przykład więcej grałem bluesa, to z automatu przy jakichś solówkach czy przy innych rzeczach jest ta, tak, ten taki dryg bluesowy, tu gdzieś podciągnąć, tu coś przedłużyć.
Zaciąg taki.
Czasem to przypasuje i zostawiamy, a czasami nie i trzeba to zmienić. Natomiast jest dużo kompromisów. Docieramy się na, na próbach, docieramy utwór i mm, dzięki temu jest chyba taka radość z tego tworzenia i to, to dużo radości daje, że coś powstaje, mm, później szlifowane. No wiadomo, koniec wieńczy dzieło, czyli na, nagrywanie. No na razie tylko jeden singiel, ale plany są mm, ambitne, materiał jest, więc myślę, że te dwie epki albo pełen album to jeszcze w tym roku.
Ambitne. Mm.
Zależy od finansów.
O! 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 Yy, ta zrzutka to... Tak? To po to?
Tak, między innymi, no bo y, zależy nam, żeby nagrywać w, w dobrym studiu, to znaczy w dobrym studiu.
P L?
No, wszystkie studia są dobre, natomiast wiadomo, że są studia, które specjalizują się w jakimś charakterze muzyki, w jakimś rodzaju muzyki. My mamy takie studio, z którym współpracujemy, to jest Case Studio z Aleksandrowa Łódzkiego. I Sławek Papis tam, że tak powiem, jak byliśmy, nagrywaliśmy ten pierwszy singiel, no to od razu było widać, że on rozumie, o co nam chodzi, że on wie, czego my oczekujemy i on wie, jak to zrobić.
Mhm.
I
On jest też czynnym muzykiem i w zespołach metalowych grał od wielu lat. Również grał jako muzyk wypożyczony w takich zespołach naprawdę bardzo znanych metalowych, więc czuję tą muzykę, łatwiej z nim się rozmawia i tłumaczy się mu, czego oczekujemy. No, myślę, że ten pierwszy, ten pierwszy singiel pokazał to, że mm, warto robić z nim cały album i taki jest plan.
no właśnie, ale żeby nagrywać, no to nie, niestety, ale stworzyć muzykę to nie wszystko. Żeby ją przelać później na płytę, to niestety są potrzebne już jakieś tam koszty. Wiadomo, no nie możemy sobie, że tak powiem, na chwilę obecną, e, muzyka się sama nie finansuje. E, więc musielibyśmy odzierać trochę z pieniędzy nasz, e, nasz budżet rodzinny. E, co i tak się dzieje, tak, bo, bo koszt, koszt sprzętu to jest, to, to, to nie są małe kwoty.
Co i tak się dzieje.
Zwłaszcza jak się chce grać na wygodnym i na dobrym sprzęcie. No, ale żeby, żeby właśnie stworzyć tą płytę, no to potrzebujemy, potrzebujemy jakiegoś zastrzyku pieniędzy. Stąd tak sobie pomyśleliśmy, że może akurat znajdą się takie osoby, sponsorzy, którzy powiedzą, okej, no chcę mieć swój wkład też w jakąś tam e, twórczość muzyczną, e, pomogę chłopakom, niech nagrają, my oczywiście w odpowiedni sposób też się odwdzięczymy za to. E, I stąd ta zrzutka, tak.
Docenimy wszystko, nawet złotówę.
Państwo sobie na zrzutce, <laughs> na zrzutce znajdą, tylko z tą złotówką nie przesadzajcie, nie? Tam trochę więcej jest potrzebne.
Zer można dołożyć kilka złotówek. Zero nic nie kosztuje.
Yy, Łukasz Kalenik, Marek Mikietyński, jedna druga zespołu MIXTURA. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Młodzieńczych marzeń, pomysłów brud. Miałem i piękny był świat. Matka i ojciec kochali mnie. Nie liczyłem dni ani lat. Potem podwórko i zaczęło się. Rodzinę odsunąłem w dal. Ojciec pouczał, lecz co tam wie. Musiałem zarabiać mało. Chcę wyrwać się, chcę wyrwać się, lecz wyjścia brak, lecz wyjścia brak. Chcę wyrwać się, chcę wyrwać się ze szponów zła. Kto mocniej uderzy, ten ważny jest. Skrupuły, nieznana rzecz. Agresja królową na ulicach wrze. Staje z okrucieństwa test. Kto słaby niech płaci, całuje mój but. Wszak życie zabawą jest. Kasa i fury na dzielni jak Bóg. Tak właśnie ja czuję się. Chcę wyrwać się, chcę wyrwać się, lecz wyjścia brak, lecz wyjścia brak. Chcę wyrwać się, chcę wyrwać się ze szponów zła. Strzały pod blokiem, ciemność i ból. Syreny wyją gdzieś tam. Dziś spadłem z tronu, jest nowy król, a dla mnie świat poza krat.
Temat. O tym, co ważne.